Czas na osiem trzy.
Musi być na tej wyspie.
Ostatni bastion Gandahara.
Znajdźmy.
Zobaczymy. Zapowiada się na niby koniec, ale coś czuję, że to jest dopiero początek przygody Knacka. Udało się nam skrzynię znaleźć. Nie mam jeszcze go. Nasz pierwszy topazowy relikt. No to lecimy. Co my tutaj mamy? Tam... Nie, myślałem, że tam będziemy mogli się dostać, ale nie, nie da się. No to co? Wspinaczka i poszukiwania. W wieży rozwaliliśmy antenkę. Zobaczymy, co jeszcze na nas czeka tutaj.
Spróbujmy tędy, Knack.
Na ten moment nasz Knack ma cztery metry. No, to lecimy.
Knack, czekałem na ciebie.
Jest Gandahar.
Gandahar!
Widzę, że nie przestałeś wspierać ludzi, co? Myślisz, że możesz się sprzeciwić?
Oczywiście.
W takim razie chodź! Zobaczymy, kto zaśmieje się ostatni. <laughs>
No to będzie, szczerze powiedziawszy, wielka bitwa chyba. O, tutaj mamy skrzynię. Ale jest że to jest dopiero początek rozgrywki, jeszcze z połowa gry przed nami. Patrząc po umiejętnościach, ile jeszcze mamy do odkrycia. Ło, gdzie mnie tutaj? I pyk.
Okej. Utorowaliśmy sobie drogę dalej. I lecimy. Pyk. Elektryczny. Nie ma problemu. Na taką okazję również mam przygotowane umiejętności. Więc niczym mnie nie zaskoczycie. Dobrze, kolejny załatwiony. Na szczęście nie padliśmy. I możemy lecieć dalej. Jeden. Tam drugi. Uwaga, uwaga. O! Dobra, udało się. Super. No i udało się praktycznie za pierwszym razem pokonać, tak jak pisał w umiejętności. Dobra, dwa kozaki.
Miło cię widzieć, Knack. Przybyłeś w samą porę na spotkanie z losem.
Jeszcze zobaczymy.
<laughs> Jakże uroczo. Wziąłeś tu parobka.
Parobka?
Przegiąłeś. Nikt nie będzie go obrażał poza mną.
Właśnie! E, co?
Hmm.
Pozwól, że zapoznam cię ze swoimi pomagierami.
No spoko, jest ich dwóch, ale damy radę.
Knack, zadałeś sobie tyle trudu po to, by umrzeć?
Ja nie umrę.
Tu kończy się nasza rywalizacja. Knack, czy to boli? Dobra zabawa.
Ło, szybko uciekajmy, niech się trochę odnowi. A, dorwał nas.
Pozwól, że zapoznam cię ze swoimi pomagierami.
Tu kończy się nasza rywalizacja. Czy to wszystko, na co cię stać?
Najpierw spróbujmy jednego. O, i teraz z jednym to już tam pójdzie gładko. Łatwo uniki robić. No tylko musimy odpowiednio obserwować, jak się zachowuje tutaj ta postać, a nie na pałę walić.
Świetnie. Ksander już jest.
No i Gundahar wpadł do oceanu.
Gundahar używał tej maszynerii, żeby kontrolować roboty.
Ta, straszna sieczka.
Mimo wszystko aktywował roboty.
Mówisz tak, jakbyś się cieszył.
O, Lukasie. Roboty nie są problemem. Zależy, kto sprawuje nad nimi kontrolę. Choćby ten artefakt. Od razu go rozpoznałem, to jest źródło energii stworzone przez Jurika, by zasilić centrum kontroli.
Oho. Tak coś myślałem, że on nie będzie zbyt dobry.
Dziw, że tego nie odkryliście. Zobaczcie, jak to pasuje do prądnicy jak dłoń do skórzanej rękawiczki.
Skoro wiedziałeś, co to jest, to czemu nic nie mówiłeś?
Niektóre rzeczy lepiej jest przemilczeć. A teraz popatrzcie, jak zwrócę zamierzchłą armię przeciwko wyższym goblinom. Nadszedł czas obudzić je wszystkie.
Oho.
Obudzić?
Chcemy je powstrzymać.
Czekajcie, wysłuchajcie go.
Wiedziałaś o tym?
Nie, ale wiem, że Ksander ma jakiś plan. Musimy mu teraz zaufać.
Ewa, plan był taki, żeby powstrzymać roboty i gobliny. Zrobiliśmy to!
Ech, wiesz, jaki jest problem z ludźmi takimi jak ty, Lukasie? Brak wizji.
Kolejny wizjoner się znalazł.
Wyobraź sobie, czego można dokonać, mając armię niezniszczalnych robotów. Wszak możemy odmienić świat.
No i mu się chyba udało.
Nigdy na to nie pozwolę.
Knack! Stój! Proszę. Są po naszej stronie. Trzeba im wytłumaczyć.
Sądzę, że jednak za bardzo w nich wierzysz. Ale jeśli chcesz.
Czy nam pomożecie?
Ewa, nie.
Nie możemy.
Widzisz, ten typ po prostu nie może zrozumieć naszej misji. Czas na nas, Ewo.
Ale nie możemy ich tak zostawić.
Wiem, że się przywiązałaś, ale nie zapominaj o tym, co ważne. To, co robimy, ma się przysłużyć całej ludzkości. To nasze zadanie.
Czyli to będzie główny nasz przeciwnik.
Nic im się tu nie stanie?
Możesz tu wrócić, gdy będzie już po wszystkim, a oni będą obywatelami mojego świata.
Nie wierz mu.
Ewo, czy wciąż mi ufasz?
Ufam. Przykro mi.
Ewa!
Nie skończyliśmy z tobą, Ksander.
Ale ja z wami tak. Chłopcy, pokażcie sztuczkę, której was nauczyłem.
Oho.
Co?
Ale nas wykopał. Odznaka Gundahara. Zdobyto trofeum. No dobrze, no to lecimy. Okej, ale... Dobra, udało się. Czyli takich pocisków się nie da yy, odbić, które są ładowane. Okej, mamy ich. I lecimy dalej. Tutaj coś możemy? Nie. Tutaj raczej małym nakiem.
No zobaczmy, czy... Nie, nie dostaniemy się tam, czyli tutaj nic nie zdziałamy. Ło. Dobra, załatwiony. Ło. I kolejny poszedł. Okej, coś tutaj możemy? Czy nie? Nie, nie widzę nic na razie. Dobra, no to się wspinamy w takim przypadku. Mm, tam jest na górę, ale tam no stawiam, że coś będzie... Nie, nie da się w ten sposób, dobra. Czyli trzeba... No nie, no serio się nie da? Spróbujmy jeszcze raz. A, udało się. No i super. Na dół najpierw może. Sprawdźmy, gdzie nas to doprowadzi. Tutaj nic. Pan bomba idzie, okej. O, tam. Dobra, którędy najlepiej? Najlepiej to zrobić tak. O. Okej, i udało się nam do ukrytego skarbu dojść. Super.
Rubinowy relikt, super. Co my mamy za gadżety? Aha, jeszcze nam tutaj parę rzeczy brakuje. Ale bardzo często nam w tym momencie wyskakują relikty. Już do zbierania. I... Aha, tam i tutaj, dobra, okej. Oż ty. Udało się pokonać go. Łatwiutko. O, tam coś będzie, tak stawiam. Jest, mamy troszeczkę. Ło, tutaj nas dorwało? Ja się tak nie bawię. Ło. Okej, mamy, mamy to. No to, nie, może odbicie. Okej, odbicie mi się udało, super. Teraz możemy iść tam zebrać. Aha, to już jest zebrane, super. No to już tylko w górę. Zobaczmy, czy na pewno tutaj nic... Nie, tutaj jest ok. O, i jesteśmy. I znowu na dół. Co on? Zapiszmy rozdział.